Ej, w nowej serii Friday Funkin' to taka gra fajna, rytmiczna. No i tutaj chodzi o to, żeby na przykład klikać całki w dobrym tempie. Dzisiaj będziemy robić na hard, będziemy bobasami, które będą to przychodzić na easy od razu. To przechodziłem. No dla mnie to jest proste. Oczywiście pierwszy week, pierwszy tydzień. To powinno być trudno. Buga buga. Ale mam mało FPS, dlatego. To widzicie. Wkurzył, tak jak było z jedną też grą. Grałem całą grę jedną, ale ekran nie chciał się załadować i mnie to wkurzyło. Może nawet chyba jednego błędu nie zrobiłem. To jest proste. Bo takie śmieszne, bo mi sobie jedno taki buga. Nie wiem, to nie najprostsza muzyka w grze. Nie jest tutoriala oczywiście. Tutorial to wiadomo, że jest najłatwiejszy. To nie przez tutoriala. Nie wiem. Zbagowała się gra. Oj, tutaj już błędy. Super, najłatwiejszy week. Czyli z zerowego. Bo ta gra w ogóle ostatnio jest popularna. Nie wiem, co chwilę spotykam na internecie. Coś innego oglądać. Co chwilę mi wyskakuje. No nie wiem, co nagrać. Ja już gram tam, nie wiem, cały miesiąc. Tylko ma być jakiś update. Na razie jest tylko 6 weeków, nie liczę tutoriala. No i nie wiem, co dalej powiedzieć. A, no i najtrudniejszy week to jest drugi, tak, drugi week jest najtrudniejszy. Fajnie bardzo. Prawda, najtrudniejszy jest week drugi. I najtrudniejszy to szósty. A najłatwiejsze jak dla mnie to są pierwszy, piąty, no i trzeci. Bardzo banalne.
3, 2, 1, go!
Dobra. Pamiętam, że w ogóle to był pierwszy, co wszedłem na hardzie, na tutoriala, nic mi się nie chciało. O, już się zaczynają błędy. Dobra, za którym razem to przejdę. Ale lagi, nie daje się grać z lagami. To są takie lagi w grze. Pauza na chwilę. To wszystko wyłączyć, bo może jest za dużo rzeczy. Pauza. Dobra, już jestem. Włączyłem wszystko. Oprócz to dzisiaj tej gry.
Tak.
Nie, za chwilę zginę. A drugiego weeku, kiedy się ma lagi, to się nie da przejść. No nie mów, że zginę na pierwszym weeku. Nie! Aaaa! Jeden błąd zrobiłem i zginąłem. Nie wierzę.
3, 2, 1, go!
Zginąłem na najłatwiejszym weeku. Wy widzieliście, jaka była śmierć, jak to wyglądało? Nie będę tego opisywał. Chyba nie muszę. Dobra, zawsze za drugim razem wychodzi. Przecież ci. Mam taką nadzieję, że się tym razem uda. Bo mnie pewnie mniejsze o wiele lagi, bo tam te rzeczy tam. Tego nie w ogóle nie potrzebowałem nagrywania. A, jeszcze powiedziałam, czy ten week jest bananem. Żartowałam. Miałam powiedzieć, że to jest z jednych trudniejszych. Nie no, tak naprawdę nie jest. Ale jest tak, jest trudniejszy niż drugi i piąty. Jeszcze to o trochę tylko. Trochę jest za szybko. I nie wiem, czy przejdę, bo jeszcze nie przeszedłem. Czwartego też nie przeszedłem na hard. Dobra, wygrałem! Dobra, nie było aż tak trudno.